A tutaj masz znowu przykład niedoskonałości tych mechanizmów generowania japońskiej wymowy, na przykład na Androidzie, która to niedoskonałość w cudzysłowie może się sprowadzać do tego, że wymowa tego samego słowa w kanie nie będzie pokrywała się zupełnie z wymową w kanji. I nie mam tutaj na myśli tym razem różnicy w akcencie tonicznym, którego kana nie oddaje, tylko kompletnie inną wymowę. Ja powiedziałem, że to jest niedoskonałość w cudzysłowie, dlatego że nie zawsze, przynajmniej nie zawsze będzie zasadne obwiniać mechanizm generowania wymowy za coś takiego, dlatego że zwróćmy uwagę, że kanji posiadają wiele różnych tak zwanych czytań, już nie mówiąc o ich złożeniach, które także nierzadko wcale nie posiadają jednego pojedynczego, słusznego sposobu przeczytania. Przecież mamy te czytania kun, czytania on, czyli rdzennie japońskie oraz pochodzenia bardziej chińskiego do japońskiej fonetyki zaadoptowane, ale mamy jeszcze czytania na nori, na potrzeby imion, nazwisk, nazw własnych. I jeszcze mnogość tych właśnie wymienionych przeze mnie czytań różnych do poszczególnych znaków przypisanych. Więc to właśnie sprawia, że nie jest takie mało prawdopodobne wystąpienie sytuacji jak tutaj na ekranie, gdzie słówko w kanji nie będzie w ogóle pokrywało się w generowanej wymowie z zapisem w kanie. Posłuchajmy.
指先、差し線。
W tym przypadku zapis czy wymowa yubisaki jest poprawna dla tego słówka, dla tego przypadku, o który mi teraz tutaj konkretnie chodzi. Niemniej jednak niestety z samego zapisu kanji ona nie wypływa.
指先、差し線。
Dostajemy zupełnie, zupełnie co innego. Stąd w takich przypadkach, przynajmniej póki taka sytuacja ma miejsce, w przypadku tego konkretnego słówka pozostawiam sobie zapis w kanie w Ankim, właśnie dlatego, że ja akurat korzystam z tego generowania wymowy i zależy mi na właściwej wymowie, to już wolę ten zapis w kanie, choćby neutralny tonicznie, ale jednak, bo on mi odda bliżej tą wymowę, o którą chodzi w tym konkretnym przypadku. Przynajmniej póki ten zapis w kanji nie będzie czytany tak, jak powinien.